Dzień dobry, drogi widzu, witam Cię sprzed Kawusi i dzisiaj trochę o czym innym. Wczoraj byłem na wydarzeniu K S W sto dwanaście, które było mega ciekawe, mega mi się podobało i było to pierwsze wydarzenie w życiu, na którym byłem, jak chodzi o K S W. Y, powiem Wam tak, ogólnie walki były ospałe trochę moim zdaniem, przeleżane, dużo było walk w parterze, dużo zawodników dążyło do tego parteru i w tym parterze też nie było jakichś mega spektakularnych dźwigni mm, założonych, czy jakiś tam przejść, czy nawet dużo obić. Bardziej się tam, e, toczyli jakąś walkę, żeby to przytrzymać dalej w parterze, żeby sędzia tego nie podniósł, ale bardziej to było przeleżane. Ogólnie walka wieczoru, Patryk Kaczmarczyk zdobywa pas wagi piórkowej i aktualnie on jest właśnie, e, mistrzem tej wagi. E, ta walka dociągnęła na całego i mi się podobała. Ogólnie kibice fajnie dopingowali, e, galę i widać było, że tam są. Jeśli ty, widzu, już oglądałeś kiedyś jakąś walkę, zostaw lajka, komentarz.